Panowie, jak co, co roku od naszego sponsora tytularnego firmy Cerrad prezenty, yy, oczywiście z życzeniami wesołych, spokojnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku, żeby ten rok przyszły był jeszcze lepszy, żeby wam się wszystko ułożyło, przede wszystkim zdrowie i rozwój w karierze sportowej. Na ręce, na ręce kapitana, później po treningu. K S.
You have a scissor?
Wszystkie piłki, to widzimy się na siłowni, tak?
Co jest?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Pa.
Kto nie pije?
Dziękuję. Dziękuję.
Merry Christmas. Kto nie pije?
Merry Christmas.
Dziękuję.
Jest, jest, to jest chyba Rudolf, tylko nie ma czerwonego nosa.
Co jest w środku?
Nie, bo jest ładnie zapakowany, otworzę później.
Jak to się otwiera?
Rudolf.
Ale będę herbatkę.